Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
W czasach, kiedy przy okazji rozmaitych imprez plenerowych najczęściej serwowanymi daniami są frytki, kebaby i hamburgery, w Lubniu postawiono na specjały kuchni regionalnej, zapraszając mieszkańców na festyn kulinarny Smaki Tradycji. Impreza została dofinansowana z funduszy Unii Europejskiej w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i jest częścią projektu pod nazwą Organizacja imprez lokalnych promujących lokalne tradycje, obrzędy i kulturę regionu Zagórzan i Kliszczaków.
Staramy się urozmaicać te wszystkie festyny i te wydarzenia, które robimy na naszym terenie. Właśnie skupiamy się na różnych rzeczach, a to na regionalizmie, a to na konkursach kulinarnych, tak jak w tym roku, a to na zespołach rockowych. Chcemy pokazać różne oblicza kultury, które mamy na naszym terenie. Tak, zdecydowanie to jest taka tradycja, że to są imprezy rodzinne. Więc chodzą tutaj całe rodziny, jak panowie widzą, mamy coś dla dorosłych, coś dla dzieci, zabawki, będą zabawy dla dzieci, są różne stoiska. Zresztą to, co na scenie pokazujemy, jest też dla każdej grupy wiekowej, także myślę, że to każdy znajdzie coś dla siebie.
O stronę artystyczną festynu, poza zespołami promującymi beskidzką kulturę, zadbały również lokalne zespoły grające przede wszystkim muzykę rockową, czyli Delskins oraz My Way, którego liderem jest pochodzący z Lubnia Łukasz Szlachetka.
A seven nation army couldn't hold me back. They gonna read the strong, taking this time right behind my back. And I'm thinking to myself at night because I can't forget.
Co roku się zmienia jakby występy różnego rodzaju. Przede wszystkim występują zespoły nasze, bo to będzie jeden zespół ludowy lubieński, drugi zespół nieludowy, ale również związany z Lubniem.
Najważniejszym punktem festynu był konkurs potraw regionalnych, w którym swoimi umiejętnościami kulinarnymi popisały się gospodynie z całej gminy Lubień. Degustowane i oceniane były pierogi oraz kwaśnica.
Staramy się tak tutaj, co potrawy, jak widzicie, kulinarne, staramy się, żeby to było na produktach swoich, żeby to było zgodne z tradycją, ciasto drożdżowe, żeby były kluski wszelakiego rodzaju i żeby to nie odbiegało od tego, od gatunku, jaki u nas jest gotowany. Wiadomo, każda kucharka, każda wieś ma swój styl i przygotowywajmy się cały tydzień. 700 pierogów żeśmy nakleiły i kluski, i kapustę, i kwaśnicę. No także trzeba, bo zależy nam na tym, żeby było smacznie i zdrowo.
If you wanna get down, you better take it out. If you wanna get down, down on the ground.
Zawsze staramy się być na Dniach Lubnia, bo tak jesteśmy zapraszani, a reklamujemy swoją wieś, swoją wieś, żeby Krzeców był słynny, żeby ludzie wiedzieli, że jest taka wieś.
Oprócz tego konkursu kulinarnego na kwaśnice, kluski i pierogi mamy jeszcze stoisko z rękodziełem artystycznym. Są to rzeczy, które pracownice Gminnego Ośrodka Kultury wykonują przez cały rok po to, żeby w pewnym okresie, bo to są różne okazje, albo w lecie, albo w zimie, zaprezentować to, co my robimy i to, co potrafimy stworzyć własnymi rękami. To jest rękodzieło artystyczne.